Witam, Jan Egliński, Fundacja Dantian. Chciałem zaprosić Was na warsztaty antyrakowego qigongu Guolin, który organizujemy pod koniec września w Prusewie. Jest to piękny ośrodek, za chwilę powiem może parę słów, ulokowany niedaleko Bałtyku, niedaleko Jeziora Żarnowieckiego i będziemy tam organizowali warsztat qigongu Guolin, antyrakowego qigongu po raz pierwszy, całe cztery dni poświęcone właśnie tej technice. A jest to na o dowiedzionych skutkach prozdrowotnych, a zarówno profilaktycznych, jak i a, towarzyszących leczeniu onkologicznemu, nie tylko w Chinach, ale również już na Zachodzie, w wielu ośrodkach, w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim, ale również i w Europie. Także będziemy, poświęcimy cztery dni na właśnie ten qigong. A gdzie będziemy? Będziemy w ośrodku no, bardzo ciekawym, bo to jest taki mały, e, dawny pałacyk, który został przeznaczony w pewnym momencie na P G R, jak to bywało, a potem znowu odzyskał troszkę swoją świetność, położony niedaleko Jeziora Żarnowieckiego, parę kilometrów od wybrzeża Bałtyku, ponieważ jest to chodzony qigong, więc właśnie będziemy chodzili. Będziemy chodzili albo w sali, jeżeli będzie zła pogoda, ale przede wszystkim będziemy chodzili w przyrodzie. Jest piękny park, a zaraz położony właśnie za tym ośrodkiem, a jednocześnie mamy niedaleko piękne sosnowe lasy nad Bałtykiem. Może nawet warto byłoby się przejechać troszkę i pochodzić plażą. Także zapraszam wszystkich, którzy chcą spróbować tego tak zwanego antyrakowego qigongu Guolin w okresie dwudziestego piątego do trzydziestego września tego roku.